Okej, siemanko, siemanko, jestem Emet, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie kolejny świetny wóz, tym razem samochód, który sam od siebie zaproponowałem, jest to samochód moich marzeń. Niestety jest on przede wszystkim bardzo drogi, no ale wy wiecie, co to jest i jaką to ma mniej więcej cenę. Jest to dokładniej terenowe Mercedes-Benz G63 AMG 6x6. No i co, na początku sobie wysiądźmy z niego. Proszę o otwarcie drzwi, okej. No i co? Najpierw zobaczmy go sobie z zewnątrz, nieco trochę większa odległość. No i co? Mercedes G63 AMG 6x6. No słuchajcie, jak zobaczyłem tego moda, jak sobie przeglądałem samochody, to mówię od razu, nie patrzę, co jest dalej, od razu Mercedes leci do odcinka, nie? I po prostu ilość szczegółów, jaka tutaj jest, i widziałem ilość opcji, jest po prostu przeogromna. Przede wszystkim co się rzuca w oczy, to te oto żółte zbiorniczki na gaz lub ciecz, która jest w amortyzatorach, które również tutaj są ładnie zrobione. Dyfer nawet jest wał cały napędowy, więc wow. Ciekawe, czy jest silnik. No zapewne jest, no w takim modzie musi być silnik. Ale co, zanim sobie dokładnie obejrzymy, to menu custom włączmy. Drzwi. Otwórzmy sobie wszystko. No i zobaczmy, jak wygląda z tyłu na przykład. Zacznijmy, no właśnie, od tyłu może. Mamy przede wszystkim dużą pakę, otwieraną, co też jest dużym plusem, ale ej, co jest? Aha, Trevor mi tu lata. No to mamy pierwszego minusa tego moda. Paka jest jakoś dziwnie zrobiona, że Trevor mi tu lata. Paka, z tego co widzę, jest wykonana jakby takim drewnem. Taką teksturą jakby drewna, deski. Nie wiem szczerze, do czego to porównać innego. Z tyłu również rzucają się dyfry oraz znowu te żółte zbiorniczki. No ale dobra, tutaj o, jeszcze mamy tak, wydechy trzy przede wszystkim z jednej, jak i z drugiej strony, to też się rzuca na pewno mocno w oczy. Co się też rzuca mocno w oczy, to to, jak ten samochód jest wysoki w porównaniu na przykład do postaci w GTA. No zobaczcie, że Trevor sięga do połowy tylnych drzwi, a zazwyczaj jest wyższy niż wszystkie inne auta. Czyli to podkreśla też wielkość tego samochodu. No ale dobra, zobaczmy sobie z tyłu kanapę. Aha, tu nie mamy kanapy, okej, poczekajcie, wyłączę na chwilę. Tak, tu nie mamy kanapy, tu są dwa osobne fotele, czyli to jest samochód typowo czteroosobowy, a nie pięcio. Bo tu mamy jakieś sterowanie fotela, jak widzimy, jakieś pewnie podgrzewane, wentylowane. Tu mamy ustawienia fotela automatyczne. Również z tyłu mamy monitorki do oglądania jakichś filmów. A to tutaj co to jest? Jakiś, ja nie wierzę, <laughs> jakiś turbo nitro, Boże, co to za auto jest? I też co się rzuca w oczy, a to co tutaj mamy? A, podgrzewany fotel, to o czym mówiłem. To się też tutaj rzuca w oczy, to to, że jest to bardzo dobrze wykonane.
Naprawdę dobrze jest tutaj zrobione wszystko, te tekstury są bardzo dobrej jakości. Zawieszenie też jest na pewno lepszej jakości niż w poprzednim odcinku, gdzie testowaliśmy sobie Maserati. Gdzie Maserati wygląda jak jakiś Hot Wheels dosłownie. Po prostu jak w odlewie zrobione. No ale to nieważne, teraz testujemy Mercedesa. I co mamy z przodu? No z przodu wiadomo, tutaj też mamy podgrzewane fotele, trzy pozycje fotela, przesuwny fotel, wiadomo, wszystko elektronicznie sterowane, gałkę zmiany biegów, cały tutaj tego panel, pewnie nawigacja, tu jest wszystko, nie? Radio, wiadomo. No i zobaczmy sobie przód, mamy silnik, czekaj, aż wejdę. Mamy silnik AMG, tutaj coś mamy. Co tu jest? Handcrafted by Mercedes AMG Germany. Właśnie, jak to teraz przeczytałem, to mi się przypomniało, że każdy Mercedes AMG jest składany ręcznie. Jest sobie pracownik, on dostaje wszystkie części i on sobie to na spokojnie składa, żeby ktoś potem mógł się lansować Mercedesikiem. No wow, jest naprawdę elegancko wykonany, te wszystkie szczegóły, że tu jest olej, tu wykrzyknik, tu czytaj instrukcję, nie? Tu ten napis właśnie handcrafted, tu mamy jakieś nawet, kurde, do góry nogami coś. No wow, naprawdę jest wszystko dosłownie jakby ktoś zrobił, nie wiem jak to, model 3D i po prostu go tutaj wrzucił, nie? Jakby wziął model 3D, obszedł go dookoła, wygenerował go i to tutaj wrzucił, nie? I to naprawdę nie jest jakoś lipnie zrobione. No i co, kończąc tutaj już możemy zobaczyć od strony kierowcy. No, kurde, o. Kierownica bardzo ładna. Czy taka jest typowym AMG? Nie wiem, nie wygląda mi na taką, ponieważ nie ma oznaczeń, że to jest AMG. Chociaż może takie występują, nie znam się aż tak. Póki co oczywiście. Fotel to samo, tutaj wszystko, nie? No i co? Może teraz wejdźmy sobie do środka, zamkniemy tylko wszystkie drzwi. I wejdźmy sobie do środka i się przejdźmy najpierw wersją stokową tego samochodu. Może najpierw jeszcze jak brzmi? Brzmi dokładnie tak samo chyba jak Dubsta 6x6, która jest domyślnie w GTA. Sta to jest chyba 3, tak, dokładnie. Tak, dokładnie brzmi tak samo. Nie możemy sobie teraz nawet porównać dwa takie same samochody tak naprawdę, bo no nie mogę wyjść stąd, świetnie. O. Bo w zasadzie ten samochód, on się Schwester nazywa chyba czegoś tak. To jest dokładnie ten sam samochód, tylko że mówię, w wersji GTA. Możemy sobie porównać chociażby do detale. No tutaj mamy taki oto dyfer. Tutaj dyfra tak, aż tak nie widać, ale jest tutaj. Jest na pewno lepiej wykonany. Możemy sobie porównać, tu jest tak lustrzane odbicie. I nie ma żadnych szczegółów, a tutaj mamy elegancko wykonane ze śrubami, ze wszystkim, nie? Więc to jest... O Jezu. Przepraszam, nie chciałem. Więc to też podkreśla szczegółowość wykonania tych modów, ale zobaczmy, czy tutaj też się coś baguje. Nie, tu normalnie mogę na pakę wejść. Więc póki co jedyny minus Mercedesa to to, że coś się na pace dziwnego dzieje. Ale to nieważne, przejedźmy się tym teraz.
Wow, wow, jest naprawdę zrywny przede wszystkim. Okej. Wiadomo, to jest całkiem duże auto, więc myślę, że tutaj z takimi zagłębieniami albo jazdą w wodzie nie powinien mieć żadnego większego problemu. Nawet w wersji stokowej. Tak, i od razu tutaj jesteśmy na bagnach, bo nie postanowiłem, że to jest taki typowy samochód do jazdy poza ulicami, więc myślę, że właśnie go sobie przetestujemy tylko w offroadzie, właśnie tutaj na tych bagnach tak mocno go sobie przetestujemy oraz na górze Chiliad potem. Chociaż tak sobie myślę, że mogą być małe problemy, żeby tam wjechać, bo zobaczcie, jakie to jest wielkie w porównaniu do poprzednich testowanych samochodów. Ale to się okaże nieco później oczywiście. A póki co ja sobie nie odmawiam frajdy z jeżdżenia tym właśnie po tym tutaj bagnie. Więc naprawdę świetnie się sprawuje. Wysoki jest, to właśnie jest fajne, bo można sobie wjeżdżać w nieco głębsze tutaj właśnie fragmenty. No ale dobra, bo testujemy stokowy samochód. Jeszcze tylko zanim go stuningujemy, to spróbujmy sobie tutaj pod górkę wjechać. Akurat o to się nie boję, że jakoś może tutaj się zaklinować gdzieś, ponieważ no zobaczcie, co się dzieje. 6x6 robi jednak robotę, nie? Właśnie tu jeszcze na boku chyba... A nie, nie ma tutaj akurat na tym. Bo na niektórych widziałem, jak sobie testowałem tego moda trochę wcześniej, to widziałem na niektórych konfiguracjach, że tu jest V8 Biturbo napisane. Czyli też takie mercedesowe oznaczenie. Myk, zjechane. Jeszcze no właśnie, zobaczmy sobie tą górkę, bo ona też taka trochę stroma jest. Oczywiście z miejsca, żeby Mercedes miał trochę trudniej. Nie no, ale myślę, że bez problemu, chociaż nie chwalę dnia, a jednak. Z miejsca ciężko już, no bo no w sumie nie ma się co dziwić, no jakie to jest strome. Więc rozpędźmy się trochę i zobaczmy teraz. No nawet z minimalnym rozpędem już bez problemu jesteśmy w stanie podjechać pod nawet górkę, która ma prawie 90 stopni. No i dobra, jesteśmy na ziemi tutaj. To może sobie stuningujmy ten nasz samochód. Menu Customs, czy mamy coś ubenego? Mamy ubenego, patrzcie, jaka jest opcja. Mamy oznaczenia. Ale widzę, że chyba oznaczenia... A, mamy też szybę dach, nawet nie A nie, nie mamy, to tylko taka tekstura chyba. No, nie mamy szyby dachu. Dobra, nieważne. W sensie mamy szybę dach, ale nie jest szklany, o to mi chodzi. Dobra, mamy tutaj oznaczenia, ale widzę, że nie działają. Nie wiem czemu. Dodatki, co tutaj mamy? Wow! To dlatego ja się w powietrzu unoszę tutaj. Dobra, ale nie, ja sobie zamostuję tutaj to, tylko jedno kółko zapasowe. Bo tamto mi się nie podoba. Kierownice, poczekajcie, mamy kierownicę, to sobie zobaczmy teraz kierownice, jak wyglądają. Troszkę się zmieniają. A dajmy sobie taką całą czarną, a czemu nie? I zdobienia. A, tu mamy figurki.
To sobie weźmy to. To jest chyba tego, ubiór klubu Los Angeles Lakers, o ile się nie mylę. Jak się mylę, możecie poprawić oczywiście. Interior color. Mamy tutaj możliwość pomalowania sobie środka. Ja zostawię czarny, mi się on podoba. I tutaj mamy to. Tutaj mam, aha, kolor nici. Niech będzie czerwony. Czemu nie? Ładnie wygląda. A teraz poczekajcie. Wyjdźmy sobie z pierwszej osoby, bo już będziemy wizualnie go tuningować. Mamy koła. No koła tutaj musimy jakieś konkretne offroadowe zamontować. Ja myślę, że te będą idealne. A nie, chwilę, ja wybrałem, o właśnie, offroad. Tak, albo te, o, niech będą te, spoko. Spoiler. A, tutaj mamy taką dokładeczkę jakby. Niestandardowy przedni zderzak. Co mamy tutaj? O kurde! Ole opcja jest, patrzcie na to. Ale ja wybiorę sobie chyba to. Niech będzie to. Teraz tylny zderzak. Aha, tu mamy bez orurowania albo taki zderzak trochę szerszy. To ja wybiorę ten szerszy zderzak. Wydech. Wydech mamy oczywiście z dwóch stron z boku. Jak to nam G-klasę przystało, ale czarny. Podwójny nie, no czarny potrójny musi być. Rama, patrzymy ramę. Aha, w środku klatka bezpieczeństwa. Aha, albo tutaj orurowanie na zewnątrz. Niech będzie tutaj czarne. Grille. Oczywiście grill z przodu. Taka ciekawostka, jeśli chodzi o grille, że nazwa grill nie jest przypadkowa. Weźmy tą, karbonowy. Że nazwa grill nie jest przypadkowa, ponieważ ona wywodzi się od tego, że stare Land Rovery... Łohoho. Ale opcja. Że stare Land Rovery miały to do siebie, że one miały metalowy grill przekręcony na dwie śrubki. Jak ludzie jeździli w offroadach, to często sobie te grille odczepiali i stosowali jako faktycznie raszkę do grilla albo na ognisko, na której sobie smażyli kiełbaski albo jakieś inne coś i nazwa grill... Co jest? Mamy 5? To nie są 4 zawsze? No chyba niech będzie 5. No i nazwa grill właśnie stąd się wzięła, że w starych Land Roverach sobie odczepiali grill z samochodu i służył im jako raszka do ogniska, na ognisko albo na grilla. Dobra. Silnik, hamulce, skrzynia biegów, super skrzynia biegów. Takie rzeczy istnieją? No bo jest na pewno Street, Sport, Race, ale czy jest super? To są jeszcze jakieś nowe konfiguracje samochodów, słuchajcie. Zawieszenie nawet mi nie przechodzi przez myśl, żeby ten samochód obniżyć. Dobra, pancerz, teraz malowanie. Metaliczny, oczywiście czerwony musi być, a jak? O, taki czerwony niech będzie.
Kolor dodatkowy, metaliczny, oczywiście czarny, bo to jest, kurde, jak piękna G-klasa, samochód marzeń. Od razu zobaczmy, czy mamy dirt level. Ej, słuchajcie, mamy dirt level i to zobaczcie, jak to wygląda, te smugi na szybach. A bo ta przednia szyba, ej, skumajcie to po prostu. Wysiądźmy aż na chwilę. Ej, zobaczcie, no dosłownie jakby przed chwilą wycieraczki szorowały po jakimś błocie i to tak i tak jest nie do końca wytarte, ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Nie no, naprawdę ten mod jest elegancko zrobiony, tego mogę wam serdecznie polecić. No dobra, wyczyśćmy go sobie najpierw. Do zera, zobaczymy, jak się w międzyczasie pobrudzi.
Ah, start, you piece of shit!
O, ej, nie chciał odpalić, ciekawa rzecz. Tutaj szyby, zobaczmy, czy mogę przyciemnić. Niech będą przyciemnione, też ładnie wygląda, popasuje. Dodatki, jakieś ekstra 1, co to nam daje ekstra 1? Czy coś nam to daje w ogóle? O, tutaj właśnie, o patrzcie, jest. Ekstra 1 to jest właśnie ten znaczek V8 BiTurbo, bo teraz to widać, że znika i się pojawia. To niech będzie. Oznaczenie tu nie wiem, nie mogę tego zmienić. Turbo oczywiście. Nie, tego nie będzie. Tutaj tablicę trzeba mu zmienić. Aj, nie mogę. Chciałem napisać Offroad for Life, ale mamy limit znaków niestety. No i co? Tak się prezentuje nasz stuningowany Mercedes. Wszystko mu ładnie świeci, wszystkie halogeny, jak widzimy. Nawet na chwilę nockę włączymy. Time. O, chwilę się zawiesiłem. No i wszystko świeci elegancko, zobaczcie. Jaka jest różnica w oświetleniu, to są zwykłe światła, dokładnie. Świecą w ten sposób i halogeny tak daleko świecą i szeroko. No słuchajcie, piękna sprawa. Dobra, już sobie włączmy jakąś tutaj ładną porę dnia, niech będzie 11 i extra sunny. Wyłączmy sobie. I teraz się przejedźmy. Okej, od razu czuję, że lepiej przyspiesza, na pewno lepiej też skręca. Ej, czy on też dźwięk zmieni? Poczekajcie, posłuchajmy. Tak mocniej brzmi, takie jak już bardziej V8 właśnie. Tak, przede wszystkim też turbo słychać i strzela z wydechu mocno. Wcześniej nie strzelał. No dobra, więc testujmy go teraz, jak jeździ. Tutaj właśnie, szkoda, że też nie ma tej takiej rurki, co daje możliwość jeżdżenia tak typowo już mocno pod wodą. To jeszcze jakby tutaj był taki element, naprawdę piękny temat by był już. Nie no, ale daje sobie naprawdę zacnie radę. Tutaj żadne błoto mu nie jest straszne. Nawet tutaj właśnie jakieś głębsze punkty w tej rzece to jest, no to jest rzeka chyba. Bagna tutaj po prostu są i tyle. Ale to jest część rzeki, bo tam już chyba do morza. Zresztą do oceanu bardziej chyba. Ale jaki zrywny też jest nawet pomimo tej wody. Dobra, przejedźmy sobie na drugą stronę, zobaczmy, czy damy radę.
Daliśmy radę, słuchajcie. Mercedes G-klasa dał radę przejechać, tak patrzcie. Po sam dach, ale i tak lecimy. Jesteś po prostu, kurde, moim ulubionym samochodem praktycznie poza maluszkiem i paroma innymi wyjątkami. Nawet tutaj, zobaczcie, po tuningu prawie, no w zasadzie z miejsca bez problemu wjeżdżamy pod bardzo stromą górkę. Wow. Przed chwilą było widać, jak się zawieszenie mu rozciąga. Jak mu ładnie pracuje. Tam było widać przez chwilę, że jest taka szpara całkiem spora. Ale to nie przeszkadza, bo to i tak tego za bardzo nie widać, więc to nie uznaję jako minus w modzie. Bo tego mówię, nie widać za specjalnie. Dobra. Jedźmy tutaj, teraz przejedźmy. Jak coś, oczywiście będę ten samochód ratować, żeby się nie utopił. F3. Muszę szybko klikać, żeby wylecieć. Ale chyba nie będzie takiej potrzeby, widzę, bo no też sami widzicie, że świetnie daje radę tutaj po tych zagłębieniach wszystkich. Zwłaszcza jeszcze jak się wiadomo rozpędzimy. Znowu woda po dach, a my przejeżdżamy bez kłopotu. Wow, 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 wow. Wow, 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 hej, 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 hej. Dobra, lecimy, Mercedes. Bez gwiazdy nie ma jazdy, ło kurde. No i znowu drzewko mnie zatrzymało. To jest najbardziej denerwujące, że mogę wszystko rozwalić, nie? Łącznie z jakimś Passatem, który stoi przede mną. A nie mogę głupiego drzewka. Jaka moc! W ogóle uderzyłem na początku, ale się nie niszczy w ogóle, zobaczcie to, ja uderzyłem teraz ten samochód, a ten sobie nic z tego nie zrobił. Chyba musimy przetestować w takim razie, czy jest model zniszczeń. Jest model zniszczeń, już widzę, że się wygiął. Dobra, to jest git. Wszystko jest git, po prostu dlatego, że chyba pancerz założyłem mu ten najmocniejszy. No ale dobra, tutaj mamy taką jeszcze, widzę, mocną górkę, praktycznie 90 stopni to jest kąt nachylenia. O kurde, no 90 stopni, bo wyleciałem idealnie pionowo w górę, tak w zasadzie. Ale dobra, spróbujmy tutaj podjechać. Czy damy radę? Nie, tutaj nie, niekoniecznie. Jak zdasz ten test, idziemy na górę Chiliad, już siebie tutaj na bagnach nie będę maltretować. Zdałeś ten test w Mercedesie, więc idziemy na górę Chiliad. Na górze Chiliad się trochę obawiam, z tego względu, że to jest bardzo duże auto. I zobaczymy, czy będę się w tych tam ciasnych niektórych momentach mieścić. Niech się wczyta oczywiście teren. I jedziemy. No ale tutaj też ładnie leci. Auto marzeń. Po prostu Mercedes. No właśnie tu jest chociażby tak trochę wąsko, ale Mercedes sobie myślę poradzi, nawet jakbym zaczął spadać, to te koła offroadowe i jego moc zrobią swoje. Biturbo.
Też idzie normalnie jak Audi. Tak jak to było w poprzednim odcinku z Maserati. W Maserati też nawet przyjemnie szło pod górkę. Ale moim zdaniem było mimo wszystko trochę za biednie wykonane. No ale dobra, ja o Maserati się rozgadałem właśnie w poprzednim odcinku. A teraz jest czas na Mercedesa. Gdzie Mercedes jest po prostu zarąbistym samochodem. Tak sobie myślę, że możemy zrobić dodatkowy test, jak pada deszcz, bo jednak jak pada deszcz, to też jest inna przyczepność samochodu do powierzchni. I włączę sobie deszcz, jak będziemy na tym drugim podjeździe i zobaczymy, czy Mercedes sobie w deszczu poradzi. Bo na sucho to widzicie, że idzie jak strzała, w zasadzie nic mi tutaj nie straszne. Żadne jakieś właśnie wyboje czy coś, po prostu leci jak chce. Zaraz będziemy na szczycie, bo już jesteśmy praktycznie na łączeniu tych dwóch dróg. Nawet tutaj przejechałem jak gdyby nigdy nic. Tutaj też elegancko, jedna oś była, jedna strona była w sensie na dole, druga na tym małym najeździe. No i już jesteśmy ponad w połowie trasy. Wow. No tutaj mnie krzaczki zatrzymały niestety. Ale zobaczcie, nawet zjechałem trochę z trasy tutaj na tą stroną, na ten stromy punkt i co, i tak dalej. Możemy sobie jechać jakby nic. Ło, no, na trzech kołach. Pojedziemy prawie na dwóch, ale pojedziemy na trzech, czyli wszystko się zgadza. Ładnie polecieliśmy. Nawet się zachmurzyło troszkę, to tym bardziej widzę, że chyba gra chce, żebym w deszczu wjeżdżał. Ej no, skumajcie to, już jesteśmy na górce, w ile? W 2 minutki? A zawsze to chilla to było takie wyzwanie, nie? No i nawet sobie tędy mogę wjechać i zobaczcie. Nie no, Mercedes, słuchaj, ciebie chyba nigdy nie odinstaluję. Po prostu idealnie się sprawdza w każdych warunkach. Ciekawe, czy oczywiście to ma swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości, czy również jest tak świetny. Ale coś czuję, że w rzeczywistości było mi żal takiego samochodu. No po prostu jest za ładny, żeby być uszkodzonym. Okej, naprawmy go sobie. I tak jak mówiłem, weather, rain i jedziemy w deszczu. Czy damy radę? Zobaczmy jeszcze pierwszą osobę, jak wygląda. W ten to sposób. AMG na fotelach, ładne fotele, nawet chyba te monitorki, nawet te monitorki się świecą, jak widzicie. Tutaj też wszystko ładnie. Okej. Tutaj mamy nawet, widzę, obok wskazówki po lewej stronie mamy nawet światła jakieś się świecą i też jest opcja. Ale dobra, nie przedłużajmy i jedźmy po prostu w deszczu. No, już widać, że jest mały problem, bo jest ślisko. I Mercedes nam spadł. Fakt, że to była ta ciężka strona. Ale dobra, dajmy mu jeszcze jedną szansę. Gdzie jest tutaj ten raz? Tu jest, okej. Dajmy mu jeszcze jedną szansę. Bo zasłużył. Dawaj, jedź, nie zmarnuj tej szansy. Dawaj, nie zmarnuj tej szansy. Jedziemy.
Nie no, ciężko, bo nie, ja bym tu nie wykręcił kompletnie. Dobra, to może po prostu tutaj sobie przelećmy. Ja bym tam nie wykręcił, po prostu za duże jest to auto. Ale dobra, tu myślę, że bez problemu podjedziemy. Możliwe, że to jest fakt pogody, bo zobaczcie, jak już się teraz ciężko jedzie, się ślizga strasznie. Czyli jednak pogoda tutaj też widzę ma wpływ na jazdę. I fakt to też, że to jest to cięższa trasa, według mnie. Okej, ale myślę, że Mercedes sobie też poradzi, bo już widzę, że idzie jak burza. Okej. No, trochę już polecieliśmy. No, widać, że koła się ślizgają na tej nawierzchni, gdzie rośliny rosną, a nie na szlaku. Ale bez problemu widzę, że sobie leci. O, stop. Już, kurde, zacząłem skręcać, a on mi nie skręcił. Więc w deszczyku jest ciężej, oczywiście. Ale dobra, nie poddajemy się, lecimy do samego końca. Oczywiście, jeśli macie swoje propozycje, piszcie je śmiało w komentarzach. W tym momencie na przykład, jak już wjeżdżamy. Okej. Tutaj. Spokojnie. Nie no, bez problemu. Więc mówię, piszcie swoje propozycje w komentarzach. Co to może być za kolejny samochód? Mercedesa zaproponowałem akurat sam od siebie. Okej, bo przeglądam, tak jak już mówiłem na początku odcinka, o ile się nie mylę, że właśnie przeglądam, patrzę G63 6x6 i od razu biorę bez zastanowienia. Mówię, ja jeśli... O Jezus Maria, co mnie tak zarzuciło. Jeśli macie swoje propozycje, piszcie. Będę je sprawdzać z chęcią. Nawet jeśli będą to jakieś takie lipne mody, na przykład jak ten Maserati, to Maserati, co było w poprzednim odcinku, i tak go sprawdzę. Ewentualnie uchronić was przed waszą stratą czasu, jeśli mod się okaże jakiś właśnie lipny. Ale na Mercedesa absolutnie mi nie jest szkoda czasu, bo jak widzicie, leci on jak chce. No w deszczyku wiadomo, trochę ciężej mu już idzie, ale i tak daje radę bez problemu. Tak ładnie to zawieszenie pracuje, jak te koła tak idealnie podskakują na każdej górce, nie? Teraz tu będzie, oj, krzaczki, teraz to będzie fajnie widać. Widać, jak ładnie pracuje to zawieszenie. Że ktoś tutaj przy tym modzie się ładnie postarał. No i tutaj już jechaliśmy, tutaj wiadomo, było połączenie tych dwóch dróg. Tych dwóch szlaków, może tak będę mówić, szlaków, bo są w zasadzie szlaki tutaj do wchodzenia, wspinaczki raczej nie, ale do wchodzenia. O, teraz chcę to zobaczyć, jak to chodzi.
Zobaczcie, jak to jest idealnie zrobione. Ja pierdzielę, to jest piękna po prostu sprawa. No teraz widać, że tam jest prześwit między tymi amortyzatorami. Ale to mi nie przeszkadza, tak jak mówiłem, bo tego nie widać w normalnej grze. Taki detal, myślę, że nie ma wpływu właśnie większego na jakąś modyfikację. No a co, my w deszczyku dojeżdżamy tutaj już na sam szczyt. Więc co, włączmy sobie już pogodę extra sunny, czyli ładną. Wow, co to było? No, dawaj jeszcze się wdrap tutaj elegancko. No i co, tak jak to zrobiliśmy w poprzednim odcinku z Maserati, rekord skoczni. Wow, ale mu zarzuciło przód, ale salto, ale ładne zawieszenie, ale salto. Widać, że silnik z przodu V8 biturbo ciąży. Ej, no naprawdę, poczekajcie, ładnie jest zrobiony, nie? Zobaczcie. Dobra. Jeszcze się toczy. Czy się o skałę zatrzyma, czy nie? Jednak nie, leci dalej. Dobra, zobaczymy, gdzie wyląduje. On ciągle się toczy, on się nie poddaje. No i zatrzymaliśmy się w tym oto miejscu. No i co? Myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Jeśli macie swoje propozycje, piszcie śmiało, ja się postaram je przetestować. I co? Widzimy się już wkrótce w kolejnym, więc pa, pa, cześć.